Cześć wszystkim! Zawsze myślałam, że odchudzanie to głodówki i mordercze treningi. Ale zgadnijcie co? Odkryłam, że można zrzucić wagę bez surowych diet i wyczerpujących ćwiczeń. Zanurzmy się w tej prostej metodzie, która zmienia wszystko. Po pierwsze, nawodnienie. Picie wody to tajna broń w walce o szczupłą sylwetkę. Woda wypełnia żołądek, przyspiesza metabolizm, a nawet zwiększa spalanie kalorii. Pijcie więc dużo wody przez cały dzień. Następnie sen. Tak, dobry sen pomaga schudnąć. Kiedy jesteśmy wypoczęci, nasze ciało funkcjonuje lepiej i rzadziej sięgamy po niezdrowe przekąski dla zastrzyku energii. Starajcie się spać co najmniej 7-8 godzin każdej nocy. Kolejnym kluczowym czynnikiem jest radzenie sobie ze stresem. Wysoki poziom stresu może prowadzić do przybierania na wadze, dlatego znalezienie sposobów na relaks jest niezbędne. Czy to medytacja, czytanie, czy po prostu długi spacer. Redukcja stresu pomoże utrzymać wagę w ryzach. Porozmawiajmy teraz o nawykach żywieniowych. Zamiast diet spróbujcie uważnego jedzenia. Oznacza to zwracanie uwagi na to, co jecie, delektowanie się każdym kęsem i zatrzymywanie się, kiedy jesteście syci. Nie chodzi o ograniczanie pokarmów, ale o ich rozsądne spożywanie. I nie zapominajcie o ruchu w codziennym życiu. To nie treningi na siłowni czy bieganie maratonów. Chodzi o włączenie ruchu do codziennej rutyny. Wybierzcie schody zamiast windy, zaparkujcie dalej od sklepu albo zróbcie kilka ćwiczeń rozciągających podczas oglądania telewizji. Te drobne zmiany mogą przynieść duże rezultaty. Więc to już wszystko. Prosta metoda na schudnięcie bez diet i wizyt na siłowni. Pamiętajcie, kluczem są małe, trwałe zmiany, które poprawiają ogólne samopoczucie. Dzięki za oglądanie i wspólnie dbajmy o zdrowszy styl życia. Czekajcie na więcej wskazówek i sztuczek dotyczących zrównoważonego życia.